Co to znaczy, że jest inny król? I tym razem tytułowe stwierdzenie tego odcinka cyklu Co to znaczy pochodzi z Nowego Testamentu. Ale w przeciwieństwie do większości poprzednich odcinków, dzisiejsze stwierdzenie jest bardzo, ale to bardzo mało znane. Bo kto z Was przypomina sobie okoliczności, w których Nowy Testament mówi, że jest inny król? I kto wypowiedział lub napisał te słowa? Otóż cały temat opisany jest w 17 rozdziale Dziejów Apostolskich i dotyczy opisu wydarzeń w Tesalonice, gdy Paweł i Sylas przybyli tam, aby ogłaszać dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Bo tak właśnie, czyli jako ogłaszanie dobrej nowiny o Królestwie Bożym, cel swojej działalności określał najpierw sam Pan Jezus, a potem również jego apostołowie. Upewnię się, czy naprawdę wiesz o tym, że sam Pan Jezus, a potem jego apostołowie określali cel swojej służby na ziemi jako zwiastowanie dobrej nowiny o Królestwie Bożym? W opisie filmu również linki do podobnych materiałów. No to posłuchaj teraz tego szerszego fragmentu 17 rozdziału Dziejów Apostolskich. A gdy przeszli Amfipolis i Apolonię, przybyli do Tesaloniki, gdzie była synagoga żydowska. Paweł zaś według zwyczaju swego poszedł do nich i przez 3 sabaty rozprawiał z nimi na podstawie pism, wywodząc i wykazując, że Chrystus musiał cierpieć i zmartwychwstać. Tym Chrystusem, i tu moje wyjaśnienie, czyli namaszczonym królem, wybawicielem, mówił, jest Jezus, którego ja wam głoszę. I dali się niektórzy z nich przekonać i przyłączyli się do Pawła i Sylasa. Również wielka liczba spośród pobożnych Greków i niemało znamienitych niewiast. Ale Żydzi powodowani zazdrością, dobrawszy sobie z pospólstwa różnych niegodziwych ludzi, wywołali zbiegowisko i wzburzyli miasto. A naszedłszy dom Jazona, usiłowali ich stawić przed ludem.
Gdy zaś ich nie znaleźli, zawlekli Jazona i niektórych braci przed przełożonych miasta, krzycząc. I teraz uważaj. Ci, co uczynili zamęt w całym świecie, przybyli i tutaj. A Jazon ich przyjął. Wszyscy oni postępują wbrew postanowieniom cesarza, głosząc, że jest inny król, Jezus. A lud i przełożeni miasta, gdy to usłyszeli, zaniepokoili się. Lecz otrzymawszy od Jazona i pozostałych odpowiednie zabezpieczenie, zwolnili ich. Dla mnie najważniejsze z tego fragmentu jest zapisanie i utrwalenie w dziejach apostolskich przez ich autora, Łukasza, tego, że nieznani nam Żydzi, obserwatorzy tych wydarzeń i słuchacze Pawła i Sylasa uchwycili esencję, uchwycili najgłębszy sens tego, co ogłaszali apostołowie. A mianowicie najważniejsze, co oni głosili, to to, że jest jakiś inny król, którego władza przewyższa nawet władzę samego cesarza Rzymu. Cesarza Rzymu, który nie tylko jest władcą największego imperium ziemi, ale w powszechnym mniemaniu nosi jeszcze cechy boskie. A jednak jest inny król. Jest jeszcze ktoś ponad nim. Dlaczego więc władze miejskie podległe Rzymowi wypuściły apostołów, możesz zapytać. To bardzo sensowne pytanie. Biblia nie mówi nam o tym zbyt wiele, ale Rzym był wieloreligijny i tolerował wiele. A nawet z Biblii wiemy, że najbardziej wystrzegał się niepokojów. Może uznano apostołów za w praktyce niegroźnych, być może sami Żydzi, którzy ich oskarżali, zostali ocenieni jako większe zagrożenie dla spokoju niż sami apostołowie. A być może wstawiennictwo gospodarza apostołów, Jazona i złożone przez niego wyjaśnienia, gwarancje i zabezpieczenia, jak określa to sama Biblia, wyciszyły problem. Poza tym całe zdarzenie odbywało się pod pełną Bożą kontrolą, który miał w planie dalszą służbę apostołów. I zwykle w tym miejscu każdego odcinka przystępuję do mojej interpretacji tego, co to znaczy. I tu zajmuję się stwierdzeniem danego odcinka.
Dziś chciałbym przedstawić Ci wymyśloną, hipotetyczną, współczesną rozmowę, która obrazuje, co to znaczy, że jest inny król. Co to znaczy, że Jezus jest królem królów, że jest królem wszechświata. I wreszcie, co to znaczy zwiastować ludziom Ewangelię o Królestwie, czyli to, co wyłącznie robili sam Pan Jezus i Jego apostołowie. I chciałbym w tym miejscu również odkręcić religijne, czyli w praktyce nikt nie wie jakie, znaczenie słowa Ewangelia. Bo czy na pewno wiesz, co to właściwie jest Ewangelia o Królestwie? Otóż fraza ta składa się z dwóch słów. Pierwsze słowo to słowo Ewangelia. I pewnie większość ludzi myśli, że to właśnie to słowo niesie treść. Bo dziś to słowo jest niemiłosiernie napakowane stricte religijną treścią, które to słowo niby każdy rozumie, ale z drugiej strony wytłumaczyć by się bał, żeby nie powiedzieć czegoś głupiego. Więc o znaczenie słowa Ewangelia każdy wolałby jednak zapytać księdza lub teologa. Ale naprawdę nie trzeba ich o to pytać. Bo Ewangelia to zwykłe greckie słowo i oznacza po prostu, mówiąc tradycyjnie, dobrą nowinę, a we współczesnym języku raczej dobrą wiadomość, co dla młodzieży jest zrozumiałe jako gruba wiadomość lub mega news. I w tym nie ma nic religijnego. Nic. Naprawdę. Zaraz ci to udowodnię. To nie to słowo niesie treść. Ważne jest tylko, o czym jest ta gruba wiadomość, o czym jest ten mega news. I tak samo podchodzi do tego Nowy Testament. Niemal zawsze mówi, o czym jest ten mega news. Jezus głosił wyłącznie Ewangelię o Królestwie, ale już autorzy Nowego Testamentu pisali również, i tu naprawdę uważaj, to wszystko są cytaty z Nowego Testamentu, o Ewangelii o Królestwie Bożym, Ewangelii Bożej, Ewangelii o Jezusie, Ewangelii o łasce Bożej, Ewangelii Syna, Ewangelii Chrystusowej, Ewangelii Pana Jezusa, Ewangelii o Jezusie, Ewangelii o chwale Chrystusa, Ewangelii wiecznej, a w końcu Paweł pisze wielokrotnie o Ewangelii mojej lub Ewangelii naszej.
Ale Paweł pisze też, że są tacy, co głoszą inną Ewangelię, czyli po prostu mówią co innego. Ich meganews jest inny. Przekazuje treść różniącą się od treści meganewsa samego Jezusa i jego apostołów. Więc, tak jak już powiedziałem, Nowy Testament zawsze określa, o czym jest konkretny meganews, który właśnie Nowy Testament prezentuje. A jak nie pisze wprost, o czym jest dany meganews, to dla adresatów było to jasne, po prostu z kontekstu. No to przejdźmy wreszcie do tej hipotetycznej rozmowy. Wyobraź sobie, że siedzisz z niewierzącym kolegą, na przykład w bistro, i chcesz mu opowiedzieć mega news o królestwie, tak jak robili to apostołowie. Co masz mu powiedzieć w ciągu kilku minut? No dobra, zapamiętaj to wyzwanie, zaraz do niego wrócę. Twoje pierwsze skojarzenie zapewne jest takie. No przecież wiem, jak się opowiada Ewangelię. Mówi się werset Jana 3,16, który brzmi: albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bo ten mega news powinien być atrakcyjny dla każdego. Powinno się mówić, że Bóg cię kocha i oferuje ci świetną rzecz. Życie wieczne. Wystarczy uwierzyć, że ci to Bóg oferuje i już to masz. I choć werset Jana 3,16 jest wspaniałą i absolutną prawdą, to już mega news, jaki się na podstawie tego wersetu opowiada, jest to już typowo współczesna, wręcz konsumencka oferta, która oferuje współczesnemu człowiekowi tylko dodatek do jego własnego, indywidualistycznego życia, bo oferuje zabezpieczenie na wieczność. Przyznam, celowo bardzo to uprościłem i zbanalizowałem, ale bardzo często w tym kierunku właśnie to idzie. Gdy ktoś dziś opowiada tak zwaną Ewangelię, właściwie nigdy nie ma w tym wzmianki o królestwie i o królu. Nikt się o tym nawet nie zająknie. Czy tak ma być? A spójrz na trzeci rozdział Jana, z którego pochodzi werset Jana 3,16. Zaledwie kilka wersetów wcześniej Jezus odpowiedział Nikodemowi. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. I ktoś powie, ojej, i znowu to królestwo i jakieś nowe narodzenie. Po co mi to?
Bo to, o czym mówi Jezus w rozmowie z Nikodemem, to jednak nie jest dodatek do obecnego życia, ale jest to wszystko rozpoczęte od nowa. Wszystko inaczej. I nawet masz zmienić państwo, w jakim będziesz żyć. Bo pamiętasz wszystkie przypowieści Jezusa, które opisują życie Jego poddanego i ucznia, wszystkie te przypowieści Jezus zaczynał: podobne jest królestwo do. Czyli gdy się na nowo narodzisz, to zmieniasz przynależność państwową. Zaczynasz żyć w innym państwie. <laughs> Nie w jakiejś komunie ani demokracji, tylko pod innym, absolutnym królem. A stolicą tego państwa według Nowego Testamentu jest... Wiesz, co jest tą stolicą? Tą stolicą jest Nowa Jerozolima, która jest teraz w niebie. I stolicą tą nie jest żadne inne fizyczne ziemskie miasto. Nie jest nią też żadna kościelna ludzka centrala. A według słów samego Jezusa to królestwo już jest na ziemi, ale w pełni, fizycznie przyjdzie wraz z powrotem Jezusa na ziemię, kiedy to Jezus ustanowi fizyczne, funkcjonujące na ziemi królestwo, które będzie trwało określony czas, zanim nastąpi ostateczny sąd i po odnowieniu nieba i ziemi zacznie się wieczność. Tak, będzie sąd, bo jedną z prerogatyw króla jest osądzanie każdej sprawy i każdego człowieka, który żył kiedykolwiek na ziemi. I to osądzanie będzie na śmierć i życie. Celem bowiem króla Jezusa jest ustanowienie na zbuntowanej obecnie ziemi Jego królestwa. I Jezus szuka poddanych, którzy przy okazji staną się rodziną królewską i którzy wraz z Jezusem będą rządzić na ziemi w Jego przyszłym fizycznym królestwie. I to, co dziś przedstawiamy jako Ewangelię, jako mega news, jako coś najważniejszego, czyli to, że Jezus zmarł za nasze grzechy i można po śmierci pójść do nieba, jest tylko etapem, nie jest najważniejszym celem w tym mega newsie o królestwie. Ze względu bowiem na świętość króla nie można zostać jego poddanym, nie można stać się królewską rodziną i rządem królestwa bez nowego narodzenia i bez uzyskania sprawiedliwości w Jezusie. Ze względu na Jego dzieło na krzyżu i ze względu na Jego zmartwychwstanie, co każdy poddany musi przyjąć wiarą.
<laughs> No dobrze, przerwiesz mi i powiesz, wiesz co, już trochę odjeżdżamy. Okej, wróćmy więc lepiej do tego przykładu z kolegą w bistro. Wracam do niego, ale zastrzegam, że jest to tylko przykład rozmowy. Można ją przeprowadzić na wiele innych sposobów, ale pewne główne elementy dla głoszenia mega newsa o królestwie są niezbędne. No więc siedzicie tak sobie przy bajglu i przy kawie i on mówi. Wiesz co, mam już prawie 40 lat i tak sobie pomyślałem, że czas na serio zaplanować swoją karierę. Żeby potem nie żałować, że się coś przegapiło czy coś. To przecież zależy ode mnie. A ty wtedy zadajesz mu pytanie, a jaki tak w ogóle masz cel dla twojego życia? Zastrzegam, że to dzisiaj już prawie bezczelne i intymne pytanie. I prawie każdy w pierwszej sekundzie po usłyszeniu tego pytania się zdziwi, zaperzy, uśmiechnie lub zacznie wykonywać dziwne ruchy ciałem lub też się, potocznie mówiąc, zapowietrzy. A ty wtedy dalej mówisz. Wiesz, bo to jedyny wieczny Bóg stworzył materialny wszechświat i stworzył również ciebie. I chce mieć z tobą osobistą relację i chce, abyś mu służył. On chce być twoim królem, królem twojego życia i to On ma dla ciebie jako swojego poddanego zadania, które są znacznie ważniejsze i znacznie ciekawsze od tego, co sam dla siebie wymyślisz. Bo przecież tylko ktoś, kto cię stworzył, może mieć plan dla ciebie, a nie ty. To wszystko jest napisane w Biblii, masz ją w komórce. To obiektywnie najważniejsza księga w historii. Poczytaj, proszę cię. Ale spodziewam się pytania kolegi. <laughs> Zaraz, zaraz, a jak ja sam chcę być swoim królem i wolę mieć własne plany, to co? A ty wtedy na to. No właśnie, przykro mi to mówić, ale to, czego pragniesz, to jest stan rebelii i buntu przeciw Bogu Stwórcy. Rebelii przeciw Królowi Królów. No bo przyznaj, że Bóg włożył w twoje wnętrze przeczucie, że On istnieje, a ty nie chcesz Go szukać, wolisz królować sam sobie. Wiesz co, tracisz coś znacznie lepszego. A ponadto z takiej postawy będziesz sądzony, tak jak każdy inny człowiek. Ty również.
I chcę ci powiedzieć, że Biblia co kawałek wzywa wprost do wyboru. Natychmiastowego wyboru, komu chcesz w życiu służyć. Bogu Stwórcy, który jest absolutnym królem, czy Jego stworzeniu, czyli na przykład sobie samemu, co w praktyce Biblia określa jako służenie szatanowi i pozostawanie jego poddanym i niewolnikiem. I gdy to powiesz koledze, ostrzegam cię, że następną jego reakcją może być: wiesz co, może kiedy indziej o tym pogadamy. Albo równie prawdopodobne: <laughs> wiesz co, nie chcę już tego słuchać, coś ci odbiło. Nikt nie może mi niczego narzucać, ani ty, ani jakiś Bóg, jeśli w ogóle istnieje. I tu zrobię przerwę w opisywaniu tej rozmowy, aby ci właśnie uświadomić, że to, co wkładałem w twoje usta w scence w bistro, mówili swoim rozmówcom apostołowie, a rozmawiali z konsulami, elitą intelektualną i zwykłymi ludźmi. I najczęściej te rozmowy kończyły się mniej lub bardziej agresywną wersją mojego przykładu. Ewangelista niejaki Tim Keller po wielu latach prezentowania Boga ludziom stwierdził, że jeśli większość ludzi nie czuje się urażona treścią jego meganiusa, to znaczy, że on go źle przedstawił, albo ci, co go słuchali, tego nie zrozumieli. Rozumiesz przesłanie? Tak właśnie działa mega news o Królestwie Bożym. Ale wróćmy do bistro. Twój kolega może jednak zareagować bardziej pozytywnie i zapytać: to jaki Bóg ma dla mnie plan? Co ja mam niby dla tego Boga takiego ciekawego robić? I takie lub podobne pytanie otwiera ci wreszcie drogę do powiedzenia: w twoim obecnym stanie nic nie możesz dla Boga zrobić. I mówisz mu spokojnie i z bojaźnią dalej. Słuchaj, jeśli chcesz żyć i służyć Jezusowi, musisz zrezygnować z siebie i udać się do Jezusa po oczyszczenie, po nowe narodzenie z Jego Ducha Świętego, abyś mógł mieć z Jezusem relację i dopiero wtedy służyć Mu. Ale musisz przyjść do Jezusa z wiarą, że On istnieje, że jest Stwórcą i Królem i że Jego ofiara na krzyżu da ci oczyszczenie z twoich grzechów i uczyni cię obywatelem Jego Królestwa.
A potem musisz dowiedzieć się, na czym polega zaparcie się siebie każdego dnia i branie codziennie również swojego krzyża i codzienne naśladowanie Go, Twojego Króla Jezusa, aby być dla Niego użyteczny w Jego Królestwie. Bo po to Cię w ogóle powołał do życia. I to jest mega news o Królestwie, który pokazuje perspektywę jedynego prawdziwego Boga Stwórcy i Jego cel dla wszechświata i cel dla człowieka, których stworzył. A nie mega news z perspektywy człowieka, a nie mega news o korzyściach wyłącznie dla człowieka. I teraz mój apel: nie stawiaj przekazu Biblii na głowie. Biblia nawołuje każdego człowieka do natychmiastowego wyboru, aby całym życiem służyć Bogu, a nie informuje o tym, że to Bóg postanowił służyć człowiekowi. I podsumowując dzisiejszy odcinek, to właśnie zrozumieli słuchacze Pawła i Sylasa i to ich tak oburzyło. Bo Biblia naucza, że jest inny król. Król nad wszystkimi i nad wszystkim. I Biblia wzywa, aby natychmiast zacząć mu służyć. I to przede wszystkim z decyzji lub braku decyzji służenia Bogu osądzi każdego człowieka Bóg.